Witam w dzisiejszym odcinku. Jadę właśnie 4CX-em, koparką ładowarką zrobić dojazd do pola. Tam będziemy wywozić ziemniaki, a jest tam kilka takich dużych dziur, gdzie ciężarówkami nie uda się wjechać. Także trzeba będzie zasypać te dziury, a mamy tam kamienie właśnie te, które były od kombajnu. Jak zbieraliśmy ziemniaki, zostały wysypane na taką pryzmę i stamtąd będę brał i uzupełnię te dziury w drodze. W tej chwili u nas jest ciepło, bo jest około 10 stopni, wszystko się ładnie roztopiło. Dlatego tam trzeba tą drogę trochę podłatać, żeby tam mogły dojechać ciężarówki. Bo niestety nie udało nam to się wywieźć tych ziemniaków z tego drugiego kopca, gdy były mrozy, bo to miało być wszystko zabrane jeszcze przed Nowym Rokiem. No nie udało się niestety, dlatego teraz trzeba tam zrobić dojazd i powinno być wtedy wszystko w porządku. 4CX u nas jest już dosyć długo, bo jest to 2011 rok. Maszyna była kupiona nowa na taki program różnicowanie w kierunku działalności pozarolniczej. Było dofinansowanie do tego, można było wziąć 100 tysięcy złotych. Ta koparka ładowarka kosztowała wtedy chyba 230 coś tysięcy. To czyli 130 tysięcy musieliśmy mieć swojego, a stówę nam zwrócili. W naszym gospodarstwie jest wykorzystywana do takich prac właśnie jak remont podwórka, przygotowanie terenu, prace melioracyjne nieraz jakieś robimy. Wiadomo, jakieś wykopanie większego kamienia na polu czy coś też nam się przydaje. Tak jak teraz na przykład do zbierania tych kamieni po kombajnie do ziemniaków też ją wykorzystujemy. Nie ma ona dużo przebiegu, bo na tą chwilę ma 3870. Nie jest to duży przebieg, ale mówię, tylko na nasze potrzeby jest wykorzystywana. Początkowo trochę żeśmy doświadczyli usługi tą maszyną, a teraz głównie to praktycznie tylko na swoje potrzeby. A wiadomo, że na naszym podwórku jest tak, że praktycznie wszędzie są gruzy. Wszędzie są gruzy, bo tam były pozostałości po starych budynkach. Także jak chcemy coś sobie przygotować, jakiś plac czy coś, po prostu to mamy właśnie tego 4CX-a i go wykorzystujemy. Bo całe podwórko też żeśmy sami robili, jeżeli chodzi o polbruk, ale to kiedyś zrobię na ten temat też odcinek, jak to wyglądało.
No, wykorzystujemy tą maszynę również do rozładunku nawozu. Jak przyjeżdża do nas nawóz w big bagach, to fajnie się rozładowuje tą maszyną, bo 4 worki na raz się bierze, zaczepia na zęby przednie łyżki. Później się też fajnie sztapluje, bo te worki są ładnie równo obok siebie i można je fajnie ustawiać. Także no i do załadunku, do rozsiewacza też bierzemy 4CX-a. Tu jest ta fajna skrzynia biegu, bo tu jest ten power shift sześciobiegowy. Z tym, że tutaj piąty i szósty bieg ma tą blokadę zmiennika momentu obrotowego i można się tą koparką ładowarką poruszać po drogach dosyć szybko, po 40 na godzinę. No i nie grzeje nam się olej w skrzyni biegów, bo zmiennik momentu jest zablokowany. No tymi teleskopowymi ładowarkami, które mamy, no one jeżdżą 25, tak 28, także dłużej to schodzi. A 4CX się fajnie można przemieszczać. Teraz jadę 35 km tam właśnie, żeby tą drogę zrobić. John Deere wyjechał właśnie z warsztatu dzisiaj. Zaczepiliśmy go do przyczepy. Przyjedzie tam właśnie do mnie, gdzie będę tą równał tą drogę, bo załadujemy mu ziemniaki, ponieważ żebyśmy mieli na placu ziemniaki, bo będziemy ładowali ciężarówkę wieczorem. A wiadomo, że wieczorem to z kopca jest trudniej, a to jest jeszcze oddalone pole, także on tam podjedzie, zaraz zobaczymy, czy wszystko z nim jest w porządku. No jeżeli chodzi o te 4CX, to tam problemów z nimi nie ma, no fakt, że też nie ma dużo godzin. Jedynym problemem to jest, że już cała hydraulika, wszystkie przewody hydrauliczne powoli zaczynają strzelać i to musimy na bieżąco wymieniać. Także nawet przychodzi mi pomysł do głowy, żeby to po prostu zrobić wszystko na raz, żeby te przewody powymieniać, bo już po tym okresie, ile 10 lat, przewody już po prostu siadają. Telefon dzwoni. Tutaj dojeżdżam do tego kopca, co wspominałem, że nie ma dojazdu. Byłem tutaj wtedy właśnie tą koparką ładowarką, ale było tak mokro, że się nic nie dało zrobić z tą drogą, więc nic nie robiłem, nic nie nagrałem z tego. Teraz tutaj jadę właśnie, będziemy zabierali ostatni transport ziemniaków. Przyjechałem tutaj z przyczepą, żeby to się nam zmieściło. Jest teraz ziemia zamarznięta, to nawet pole można by było pojechać po ścieżce tutaj z boku. Także będziemy mieli to ogarnięte. Musieliśmy poczekać na mróz, żeby to zmarzło, bo tutaj te wszystkie teraz co widzimy No i kolejny i dziury, wszystko jest zamarznięte, a wtedy było to taka chlapa była, że chciałem te kamienie wrzucić właśnie w te kolejny, ale no nic tutaj by to nie pomogło, także poczekaliśmy na mróz i teraz widać tam ładują chłopaki ciężarówkę. Końcówka zostanie, to wrzucą mi tutaj na przyczepę i zawiozą to do gospodarstwa i będziemy mieli tutaj już koniec z tym polem, które jest tak daleko od naszego gospodarstwa. Zabierzemy tutaj stąd dzisiaj wszystko, plandeki, żeby tu już nie leżało to, żeby był porządek. Będziemy mieli z głowy tutaj to. A tam widać z lewej strony właśnie są te kamienie od kombajnu, od ziemniaków. Troszkę z nich jest ziemi, bo przy zbieraniu to po prostu tak się robiło, że ziemia się nabierała razem z kamieniami. Mam jeszcze nagrany fragment tam z załadunku ziemniaków, jak ładujemy w big bagach. Udało nam też się sprzedać siewnik Horsch Pronto. Zobaczcie, jak wyglądała sprzedaż tego siewnika. Właśnie z rana ładujemy ziemniaki jadalne. Przyjechała do nas łódka, mamy w big bagach i musimy wysypywać, ładujemy na dwie ładowarki, bo zazwyczaj przyjeżdżają firanki, a nieraz się zaraża łódka, także musimy wysypywać. Ja jeżdżę ładowarką JCB 353 105. Jest to ładowarka z 2004 roku, a tamta druga ładowarka, którą mamy, to jest ładowarka 535 z 2007 roku. Obie były kupione, używane. Ta właśnie druga, co będzie przejeżdżała, to jest kupiona pierwsza była. Na tej hali tak, trzeba uważać, bo za wysoko nie podniesie się worka, bo jest kratownica dachu. Ale no i ciasno trochę, nie? Po takim sprzęt jest. No, przybliżymy go troszkę do góry. I już powinniśmy ładnie wyrobić. Tak. Już wyrobimy bez problemu. No już wysypał, jedzie po następne, jadę wysypać. I tak w kółko, aż zapełnimy go. Jeśli chodzi o ładowarki, to uważam, że to są maszyny, które się najszybciej niszczą w gospodarstwie, ponieważ są codziennie używane, dużo się do nich wsiada, wysiada, wsiadają tu osoby nieraz różne na załadunek, na po prostu w sezonie. I te maszyny są niszczone jak najmocniej, można powiedzieć, w gospodarstwie, dlatego ja bym nowe takie maszyny nie zakupił do gospodarstwa, bo nieraz ta maszyna nowa po jakimś czasie wygląda jak, jeżeli sami nie jeździmy, wygląda po prostu tragicznie, coś urwane, coś porysowane. Dlatego ja się będę posiłkował zazwyczaj używanymi ładowarkami na pewno w przyszłości. Ile one mają przebiegu, to ciężko mi jest powiedzieć, bo w tamtej pierwszej był wymieniony licznik, jak ją kupiłem, to nie działał licznik. Zrobiła ona u nas 5000 godzin po założeniu licznika. A ile ma od początku ta ładowarka, to mi tyle ciężko jest powiedzieć. Już przyczepa jest opróżniona. Tak jak widać, już pojechał na wagę, zobaczymy, ale kurde, nie odjechali Pumą. Pojechał na wagę, ewentualnie mu dosypiemy, ale Puma nie jest odstawiona. On będzie cofał. Czemu nikt jej nie odstawił? W ogóle trzeba ją zapalić, żeby się rozgrzały oleje, żeby pojechać na załadunek. Nie, zapalona jest to. To dobrze, że jest zapalona. Cofniemy ją do tyłu. Patrz. Cofniemy ją do tyłu. No wiadomo, że do tyłu się cofa. No. A jeszcze można mu dorzucić będzie, bo ma 37 500 brutto. Także dołożymy mu jeszcze dwa worki. Teraz tutaj podjedzie do przodu i mu wrzucimy. A tu zaparkuję Pumę, niech stoi. Niech sobie trochę pochodzi, bo tutaj wiadomo, w tych skrzyniach Power Shift olej musi być rozgrzany. Jak jest lekki, już jak jest zimno, przymrozki, to nawet ona nie będzie przełączała biegów nam, bo ma zabezpieczenie takie, że gdy olej w skrzyni jest zimny, to po prostu nie przerzuca biegów. A musimy jeszcze dorzucić ze 3 big bagi. No 2, 2, 3, zobaczymy. Wrzucimy 2 i wiedzie, zobaczymy, żeby nie przekroczyć tych 40 ton brutto. Możemy tylko ciężarówkę ładować do 40 ton brutto. Tego waga jest, tak jak w naszym przypadku, to jest niezbędna, bo dużo ładujemy.
I po prostu wiemy, czy nie jest przeładowane i wiemy, ile towaru pojechało, także kiedyś nie mieliśmy wagi, to jeździliśmy do sąsiedniego gospodarstwa, ale to 10 km trzeba było jechać i powiem wam, że to było strasznie uciążliwe, bo pojechać tam zrobić tarę, później pojechać tam zrobić, zważyć go pełnego, przyjechać i tak za każdą ciężarówką to jest tego jeżdżenia. A jak jest na miejscu, to nie ma problemu z dosypaniem, z odsypaniem jak trzeba, to możemy to sobie wszystko tutaj na miejscu zrobić. No przy ziemniakach to już jest rzecz, która jest niezbędna. Przy większej ilości oczywiście, nie? A już wyjechał z przyczepą. Tam trochę mamy za nisko na tej hali, kurczę, i jak załadujemy zbyt dużo ziemi, no bo ładujemy ogólnie z ziemią te ziemniaki z kopca, żeby po prostu się nie uszkadzały od dołu, jak bierzemy lemieszem, no to trzeba później wyjechać i podnieść ją do góry, żeby one się zsunęły, bo się nie zsuwają. Troszkę brakuje z metr, jakby była wyższa ta hala, to by było bez problemu, a na tą chwilę właśnie jest trochę za niska. Gdybyśmy ją budowali w okresie, gdy mamy ziemniaki, to pewnie byśmy zrobili ją wyższą, a to było budowane jeszcze jak nie było ziemniaków. Znaczy budowane, kończone, bo to tata nasz zaczął to budować. Stało to jest skończone może z 15-20 lat, a my dopiero żeśmy to po tym czasie pokryli dachem ten budynek. Także ciągniki, tak jak widzicie, też jest więcej sztuk, to tu mamy zaczepioną, tam mamy zaczepioną przyczepę. Do wszystkiego musi być ciągnik. Tam do wywożenia ziemi jest też ciągnik zaczepiony Maxą 540 z tandemem. Tam jest już uruchamiany, no nie wiem, raz na 2 dni, ale też stoi z przyczepą i musi być do ziemi. Jest tej pracy przy ziemniakach, tak się wydaje, ale te sortowanie, to wszystko, to mówię, grzebiemy się z tym no, prawie że całą zimę. No w tym roku będzie może trochę mniej, szybciej to pójdzie, bo jest tak, raz, że jest mniej ziemniaków, bo mniejszy plon, a druga sprawa, no jest trochę większy popyt w tym roku na ziemniaki niż w poprzednim roku, także fajnie schodzą te ziemniaki. A ziemniaki, które mamy właśnie na kopcach, na polu, to po prostu nie czekamy na lepszą cenę, bo być może później będzie trochę lepsza cena, choć tego nie wiadomo, ale nie ryzykujemy, bo to jest jednak na podwórku, pod chmurą, to nie wiadomo jaki będzie przebieg pogody. Ewentualnie te ziemniaki, które mamy w przechowalni, to już pójdą wtedy na te dostawy późniejsze. A z tym chcemy uciekać jak najszybciej. Także tutaj zostały te ustawione takie donice, tak jak widać, bo gdy tego nie było, bo ja tam mieszkam w tamtych drzwiach, Gdzie są te większe schody, to tak było, że po prostu ciągnikiem prawie mi wjeżdżano na schody, tak? A teraz jest takie ograniczenie i też da się cofnąć. Tak jak widzimy. Pod bunkier. No i tu wjechał ponownie i podnosi przyczepę, żeby wysypać to, co zostało na przyczepie na bunkier i jedziemy załadować kolejny transport. Tak to wygląda na bunkier, jak nie ma przyczepy. Taką ma zrobioną podłogę z plandeki. I tu widać już końcówki, ziemniaki wjeżdżają dalej, a my zaraz przyjeżdżamy z przyczepą. Czas się rozstać z naszym Horschem 3DC. Mamy klienta, dzisiaj przyjeżdża go zabierać. Podjechaliśmy tutaj John Deere'em, bo klient prosił, żeby sprawdzić, czy są światła w siewniku. No były światła wcześniej, ale sprawdzimy dla pewności, bo będzie zabierał go po prostu na kołach, ciągnął, bo to nie jest daleko. Dobra, weź Ignaś, zobaczymy, czy są kierunki. Pozycyjne światła są, tak jak widać. Jest, a drugi? Drugi też jest, dobra. Jeszcze pójdziemy po ten komputer, trzeba będzie wyjąć z tamtego ciągnika. Tutaj wszystko mamy, wagę, rolki wysiewające, wszystko jest w schowku przygotowane. Jeszcze tylko trzeba będzie komputer przynieść. Tu w środku będziemy mieli chyba instalację do niego. Tak, tu mamy instalację wiązka, która jest potrzebna, żeby podłączyć siewnik do ciągnika. Także nadeszła chwila dzisiaj, że siewnik będzie miał nowego właściciela. Powiem wam, nie było problemu, żeby znaleźć właściciela na ten siewnik, bo jest mało tych siewników 3-metrowych, a duże jest zainteresowanie tymi siewnikami. Także niech im służy, mają 100 hektarów do siania, także spokojnie będzie się on u nich spisywał. Tutaj jest na bieżąco wszystko robione, także będą zadowoleni na pewno z tego siewnika. Idziemy do tego. Przyniesiemy komputer. Tam mamy komputer w czarnym Magnumie. Był siany jeszcze w tym roku tym siewnikiem. Sialiśmy rzepak i sialiśmy żyto, a później jak już przyszła szóstka, to pszenżyto już było siane wszystko szóstką. Tylko będą musieli go po prostu sobie założyć instalację i będą mogli sobie siać na wiosnę już. My tutaj mamy ten komputer chyba, tak mi się wydaje, w tym ciągniku będzie.
Zaraz zobaczymy. Tak, jest tutaj. Ten siewnik u nas był od nowości, praktycznie od 2007 roku. Nie było z nim problemu żadnego z tym siewnikiem, naprawdę maszyna wspaniała. Weź potrzymaj tutaj Ignasia ten, ja go wyciągnę. Przygotujemy, damy mu do ciągnika, żeby sobie ten komputer założy, ten wsadził, żeby mu gdzieś tam się nie uszkodził, nie? To musi być przymocowane. No, wyciągniemy to. Zaraz powinien klient przyjechać, bo mówię, że w niedzielę, o już nawet przyjechał. No to idziemy. Odjedziemy John Deere'em, żeby ten... Co się popsuło? Bo naciskasz tam niepotrzebnie.
A tu gdzieś zapodniosłem jak sobie obracać miarę.
Co? Pokaż.
No już się naprawiłem.
Dobra. To idziemy. Tak nagrywaj, żeby tamtego pana nie nagrywać. Szóstka to chyba nam wystarczy już do końca tego życia. Jak mamy tyle lat trójkę mieliśmy, to szóstka nam 2-3 razy dłużej.